No jestem teraz na masywie Ślęży. Na razie dosyć nisko. Strasznie sucho tutaj. Znaleźliśmy taką kurkę, taką normalnie suchą na wiór. Czekajcie, nie wiem, czy ja ją w ogóle tu znajdę. Bo dosłownie jest tak sucha, że się zgubiła na dnie tego. O, dobra, jest, patrzcie. Ale taka biedna, sucha na wiór, jedna. A kurki lubią w stadzie. Uwaga, i jeszcze niespodzianka. Bo jakieś boczniaki widzę się ostały tu. Zaraz się tu skroimy. No tak, trochę podjedzony ten. Dzikie boczniaczki. Proszę bardzo, boczniak jak byk. Zaraz to skroimy. No to jakieś robaczki je podjadają, ale to nic. To nic, to zupełnie nie przeszkadza. Widzicie? Dobra. I boczniaki. No trochę podżarte, ale bo te robaczki sobie pójdą do domu. A my boczniaczki weźmiemy. I nawet jak te boczniaczki będą trochę przesuszone i twarde, to po prostu zrobi się z nich taki wywar funkcjonalny, zdrowotny. A wydaje mi się, że do bigosu zejdą. Nie? Dobra, robaczki sobie wyszły. Powiem wam, o tej porze roku boczniaki znaleźć. To naprawdę fajny temat. Pozdrawiam.